Cześć, witam, z tej strony Patuś i przyszedł czas w końcu, żeby zrobić jeden dobry poradnik dla Was wszystkich do Treasure Scramble, tak? Treasure Scramble, czyli to jest bodajże gra skarbów po polsku. No i co, temat trochę ciężki, to już jest taki temat endgame'owy, tak? Walczymy o to już troszeczkę wyżej, żeby tu wchodzić w jakieś duże rankingi, ale już na początku możemy sobie ustawiać teamy, żeby zdobywać jakiekolwiek nagrody, nie? Tutaj gdzieś jakieś nagrody powinny być wypisane. O, jak jakieś tam procenty zdobędziemy, to zawsze już jakieś diamenty, jakaś przynęta, cokolwiek wpadnie, nie? Oczywiście walczymy, żeby być jak najwyżej. Mi się obecnie udaje dochodzić gdzieś do tak pierwszych procentów, nie? Więc jak widzicie, to już są fajne nagrody, nie? Jestem gdzieś tutaj, już prawie udało mi się wejść tutaj, no ale teraz jestem tutaj, nie? Więc no git są to nagrody, nie? I trzeba po prostu to walczyć, pomału sobie konto rozwijać, żeby sobie jakoś do tego dojść, tak? No i jest to ogólnie bardzo prosty event w obsłudze, a wydaje się tylko ciężki. Tak naprawdę fajnie jest, bo nie musimy tutaj nic za bardzo czytać. Jak chcecie, to jak najbardziej można się w to tajemniczyć. Chodzi w nim o to, że ustawiamy sobie te informacje, one się tam odblokowują wraz z czasem, tam się odblokowuje potem dalej. Mamy łącznie 7 teamów, musimy je raz a dobrze ustawić i potem je tylko tutaj wpisywać i pilnować, nie? Jak widzicie, za 5 dni jest pierwsze tutaj jakieś podsumowanie, tak? A zaczynamy scrambling za 5 godzin i 32 minuty. Czyli za 5 godzin i 32 minuty zacznie się scrambling na tej maksymalnej ilości teamów, czyli na 4, tak? Więc musimy sobie te 4, te 3 i te 2 teamy ustawić i za 5 godzin samo się to zacznie robić i będzie nam tutaj pokazywać, co się dzieje, jak to idzie i tak dalej, nie? Potem po tam chyba bodajże 2 dniach odblokuje się kolejny zestaw teamów, nie? To potem będzie 5, potem 6 i potem 7 i trzeba po prostu tych dni pilnować, wchodzić tu raz dziennie, patrzeć, czy już możemy sobie te teamy dodatkowo ułożyć, nie? No i teraz powiecie, no dobra, wszystko fajnie, ale co to za teamy, jak to działa, skąd to wiedzieć? No i teraz to jest bardzo, bardzo proste. Generalnie mamy tak jakby 4 sezony tego eventu, tak? Można powiedzieć pory roku, nie? No tutaj jak widzicie jest wulkan i to się z tego co dobrze pamiętam nazywa wulkano. No i teraz powiedzieć, to są jakieś tam debuffy, nie? Na debuffach to się ten obchodzi. No ale nieważne. I teraz powiecie, kurde, nic mi to nie mówi. Nie musicie nic mordeczko to mówić. Już Ci pokazuję, jak to obsługiwać. Generalnie jak zrobię swojego Discorda, <clears throat> Jak zrobię swojego Discorda, który będzie za jakiś czas, na pewno będzie link w opisie, nie wiem, kiedy to oglądasz, bo poradnik będzie zawsze aktualny, no to może już jest w opisie ten Discord i mogę sobie wejść i podpatrzeć. Na pewno będę te graficzki wrzucał i będziemy mogli sobie na nich razem operować. No ale generalnie przejdźmy do twórców tych graficzek, czyli do ludzi, których trzeba docenić, nie? Wchodzimy sobie na Google'a, tak jak ja zawsze mówię, że nie daję wam linków, bo wszystko jest na Reddicie, nie? Trzeba sobie troszeczkę poszukać, nie? Jak wam się nie chce, no to trochę ciężko, nie? No ale tutaj pokażę troszeczkę, jak obsługiwać ten event. Wchodzimy sobie na Google'a i wpisujemy sobie The AFK Guys. To są ludzie, którzy obsługują właśnie te fajne bardzo graficzki do tego eventu. No i jak widzicie, wyskakuje mi Reddicik, tak jak mówię, nie? Na każdej graficzce oni są podpisani, więc nie ma problemu, żeby ich znaleźć. Klikamy sobie na nich. I teraz znowu muszę przesunąć to, bo mam tutaj tak mało miejsca. O. I tak jak widzicie, jesteśmy u nich na Reddicie. Nie musimy mieć konta redditowego ani nic. Nie musimy umieć obsługiwać Reddita. Wchodzimy sobie nie w overview, tylko w post, czyli po angielsku posty. I jak widzicie, tu jest wszystko ładnie do każdego sezonu wrzucone. Jak widzicie, tu jest sezon pierwszy, drugi, tak, można to nazwać takimi tymi. To jest jakaś pustynia, tak, tu był lodowy, tak, tu leśny, no, a tutaj wulkano, tak, no, ja to tak sobie nazywam, jak to tam profesjonalnie w lore jest zrobione, to ja nawet nie wiem, nie? No i co? I czytamy podpis 14 godzin temu, tak, Treasure Scramble, tak, czyli Treasure Scramble to jest ten event, tak, Treasure Scramble, Volcano, Volcano, tak, pyk, pyk, Debuff Guide, czyli poradnik, October, czyli październik, można przetłumaczyć sobie, 2024, tak, czyli jest to październik, tak, w każdym miesiącu są po 4, no, nie no, to akurat, nie, to nieprawda akurat, no, po 3 są chyba w miesiącu, po 2, tak, no, po 2 są w miesiącu, no i ten, to jest prawdą, no i mamy, tak, październik jest teraz, jest rok 2024, tak, jest debuff Vulcano, więc wszystko się zgadza. No i patrzymy sobie na tą piękną graficzkę, bierzemy ją sobie na warsztat i teraz jak ja mam to zrobić, żebyście to dobrze widzieli? Ja widzę teraz już dość dobrze, a wy żebyście to widzieli tak całkiem dobrze. O, to może polecimy aż tak, nie no, trochę za intensywnie, czekajcie. O, zrobimy to tak i może ja wam to powiększę. O. O. Dobra, mamy tak. I lecimy z tematem. Jak widzicie, Team pierwszy nazywa się Ashemira, tak? Więc wchodzimy, ja sobie to robię tak, wchodzę tutaj w Heroes, wchodzę sobie tutaj, tu sobie to wszystko usunę i dajemy sobie plusik tutaj do formacji, tak? Dajemy sobie 7 teamów, no bo tyle finalnie będziemy potrzebować, nie? I pomalutku możemy sobie lecieć z tematem. Myślicie, że tu się ścięło? Nie, ja też tego nie widzę. Na początku jest to trochę żmudne, bo trzeba to raz dobrze ustawić, nie? No i co, lecimy. Jak widzicie, pierwszy team to Ashemira. Widzimy również peta tutaj na końcu, nie? Tu jest pecik, również go ładnie widać, więc lecimy z piecem. Pierwszy to ten pecik oczywiście, pyk, klikamy. No i lecimy. Pierwsza osoba w teamie, tu jest ważna również kolejność, nie? Pierwsza osoba w teamie to oczywiście Szemirka, druga osoba w teamie to Bron, tak? Trzecia osoba w teamie to Olga. No i widzicie, i teraz bo powiecie, co zrobić, jak nie mam danej postaci, nie? No to już wam mówię, patrzcie. Tutaj jest Olga, tak? Żeby wrzucić ją do teamku, ja jej nie mam, więc patrzymy sobie tutaj na zastępstwa, tak? Ja tu widzę, że kolejną osobą do zastępstwa jest Hidwin. Trzeba troszeczkę z tym uważać, no bo jeżeli użyje się Hidwina, no to już w kolejnym teamku on nie będzie zbytnio pasował. Znaczy nie będzie można go wstawić, nie? Więc trzeba to z głową. No ale powiedzmy, że będziemy się o to martwić potem, nie? Trzeba to jakoś na początku rozklepać. Kolejną rzeczą, jaką ważną wam powiem, że nie ma co tutaj wstawiać jakiejś postaci typu Elita, Elita Plus, Legenda. No, tylko trzeba je trochę dość zrobione wstawić, więc po prostu trzeba szukać zastępstw, nie? Jak szukać zastępstw? No jeżeli <clears throat> brakuje wam maga do teamu, no to trzeba wstawić maga, tak? Jak brakuje wam supporta, no to trzeba wstawić jakiegoś supporta, nie? No i trzeba walczyć. Naprawdę te eventy high-endowe są bardzo ciężkie. No i to jest ciężki event, nie? Ale to pamiętajcie, nie musicie zrobić tego idealnie, nie jesteście wielorybami, nie jesteście, kurde, na 64 czy tam 8 chapterze, żeby ustawić to idealnie. Nie da się, to się nie da. Próbujemy wyklepać najlepiej jak się da i tak naprawdę trzeba zawsze jakoś zęby zagryźć i po prostu to ogarnąć, nie? Dlatego ja wam pokażę, jak ja to robię. No i generalnie wszyscy tak robią, no bo innego sposobu nie ma, tak? No, na pierwszym miejscu jest Hidwin, więc stawiam Hidwina, tak? Potem jest Rimuru, więc Rimuru też wstawiam. No i na końcu oczywiście Iwan, tak? No i dobra, i to jest nasz pierwszy teamek, mamy go zrobionego. Tak, potem jeszcze kolekcję trzeba ustawić, ale to już z kolekcjami nie będę was męczył. No i następny teamek, nie? Następny to jest Burst, jak widzicie. No i już na początku sobie lubię wybrać peta, żeby nie zapomnieć, bo mam tendencję do zapominania petów. I na początku jest Daemia, tak? Maetria, Maetria, no. Ale Maetrii oczywiście ja nie mam również, więc za Maetrię. W ogóle jeszcze to sobie powiększymy, bo tak też trochę słabo to widzę.
O, teraz będzie idealnie. Będziemy tym manipulować sobie. No. Więc za Maetrię możemy sobie wstawić. W ogóle co tutaj jest? Priority. My nie możemy sobie w tym Priority trochę za bardzo. Aha, bo to jest Super Power Priority. Dobra, wszystko wiemy. No, więc za Maetrię sobie wstawiamy oczywiście Blondaska z tego, co widzę. No. Blondasek, Tamrus. Potem jest ta pani z tych, jak widzicie, drugi raz Blondaska chcą, żebyśmy wstawili. I tutaj chcą od nas Alykę. No i ja bym tej Alyki nie wstawiał, bo jak widzicie na dole Team 7, Team 7 się nazywa Alyka. Więc ja tutaj Alyki nie mogę wstawić, no bo będę jej potrzebował, nie? Do tamtego teamu. Więc tutaj sobie popatrzymy dalej. Jest Lan, Lan nadal nie mam, jest pan Pająk. No i trzeba rzucić okiem, czy pan Pająk jest gdzieś używany. I z tego co widzę, to nie jest nigdzie używany tak na początku, więc jako zastępstwo użyjemy sobie go tutaj. Pan Pająk wchodzi. Potem jest Atalia i potem jest Emilia, tak? Oj. No i co? Priority Special Power nas nie interesuje, bo oczywiście idzie do Atalii, bo jest jedyną. I tak będzie wyglądał nasz team o nazwie Burst, tak? No i super. Tyle. Jak widzicie, już tutaj trzeba było na jakieś wyrzeczenia pójść. No ale takie jest życie, nie? Nie mamy wszystkich postaci, więc trzeba walczyć. Kolejny team Alucius. I tutaj generalnie trzeba robić tak, że jeżeli team się opiera na Aluciusie i go nie macie, to trzeba go skipować i iść dalej do kolejnego teamu. No ale tutaj panowie o nas zadbali, tak? I dostaliśmy Subversion, tak? Więc robimy sobie ten na dole, czyli Abelindę. Oczywiście używamy sobie tego innego peta, tak? Zamieniamy Luciusa na Belindę, czyli Belinda idzie na pierwsze miejsce. Na drugie miejsce idzie pan Pirat. Potem idzie Ezisch. Potem idzie Gavus. I potem idzie Lavatune, nie? No i oczywiście Special Power musimy ustawić na Belindę, bo to jest ważne. Samo się nie ustawi. No i dobra, team trzeci mamy ustawione. Na razie idzie dość dobrze. Lecimy team czwarty. Seal. No. Team czwarty Seal. Albedo. Tak. A, trzeba ustawić peta, bo oczywiście zaraz zapomnimy. Albedo. Pani ta. Pan ten. Ten wariacik i Shuna. No i tu nam się udał fajny teamik na Seala. Mam dość dobry, jak widzicie, i on pewnie będzie sobie dość dobrze radził, choć to też nie jest powiedziane, bo to wiecie, jak to jest. Dobra, team piąty. Lecimy team piąty. Team piąty to Asafia. No i ja już się cieszę, bo w końcu mogę Asafię sobie ustawić. Jak widzicie, gram tyle w tę grę, a nadal nie miałem Asafii zrobionej, nie? No i nadal jej nie mam zbyt dobrze zrobionej, nadal mi brakuje jednej kopii, żeby ją dokończyć, tak naprawdę. No ale już chociaż troszeczkę taka Mythic Plus to już jak najbardziej można wstawić według mnie. No i na początku co? Naroko. Pamiętajcie, że kolejność jest ważna. Rem, Asafia, ten dziwny pan. Tego dziwnego pana zamienimy.
I zamienimy go na... No właśnie, i na kogo? Baby Mama tu by weszła dobrze, więc dajmy na razie Baby Mamę. Choć widzę, że ona jest w następnym teamie potrzebna na Awakened Ariona, ale go i tak nie mamy. Nie wiem, czy nie będzie można, nie trzeba będzie skipnąć, bo trochę nie mamy tego. No i widzicie, i tu już się robi problem, nie? Bo przydałoby się go mieć, no ale nie mamy, nie? Więc taka robi się dość mocna lipa. Możliwe, że to będzie skip, bo tamten team się opiera totalnie na nim. No dobra, to powiedzmy, że ten team A Aaron skipniemy. Zobaczycie to, jak ja to robię. Dobra, więc stawiamy tu Baby Mamę i na końcu DM-a, tak? <clears throat> W ogóle mam bardzo suche gardło dzisiaj. No i to tyle. Przechodzimy do teamu szóstego. Tak, peta ustawiłem. No i tak jak mówiłem, w teamie szóstym robimy tak jak mówiłem. Nie mam Aarona. I jak widzicie, team się opiera na nim. O, tak, a tutaj w zastępstwach nie ma zastępstwa za Aarona. Można by ustawić wersję Belindy, ale już ją zużyliśmy tutaj na Luciusa, tak? Więc trochę robi się na nas lipa, bo nie mamy ani Aarona, ani nie mamy Luciusa jeszcze zrobionego, tak? Więc zaczynamy kombinować. Belindy nie ma za co zamienić tak naprawdę, no bo ten team opiera się na Belindzie, więc pozostaje mi nic innego, jak po prostu ten team skipnąć, tak? No i jak skipujemy ten team, to idziemy po prostu na team kolejny. No i takie jest, kurde, życie ciężkie. No tak jak mówię, na pewno będzie wam dużo postaci brakować, życie jest ciężkie, granie w AFK też jest ciężkie. No, więc lecimy sobie Alykę. Ja sobie tutaj robię pandę. Już pirata zużyłem, więc pirata nie mogę tu dać, więc damy Adriana, dopiero widzę, że się mieści. Potem ten pan, kurde, ten i już tutaj się kończą chłopaki do wstawienia. Muszę wstawić go, bo nie mam kogo. Widzicie, to już jest duży kłopot się robi. Pani Ślimak tutaj prawdopodobnie zostanie wstawiona. No to już tutaj się już robi dłubanina, ale to zawsze tak wygląda. Gdzie jest moja Awakened Lyka? Czy jestem jakiś ślepy? O, tutaj. Dobra, jest Awakened Lyka. No i na koniec Gwen. Ja się mogę cieszyć, bo Gwen sobie pomału robię, tak? Więc mogę sobie ją tu wstawić. A jak nie, no to oczywiście trzeba kogoś innego, nie? I tak będzie ten śmieszny team wyglądał. Trochę lipa, że nie jestem zadowolony tutaj z pana. Wstawiłbym sobie kogoś innego. No ale niezbytnio widzę. Adrian idzie tu. W ogóle ten Adrian tak słabo tu pasuje, bo wiecie, o co chodzi. Ten on nic mi tutaj zbytnio nie zadziała. Kogo innego mogę za tego Adriana wstawić?
Bo on by git działał do tego teamu, gdyby miał C40. Ale on nie ma C40, więc ja bym tu wstawił kogoś całkiem innego. I to już jest dłubanina ostra. Dobra, wrócimy do tego teamu. Zobaczymy, jaki tam jest ten bonus team, bo tam będzie już kolejna dłubanina w bonus teamie. Bonus team to wspaniała maetra i tutaj to już będzie abstrakcja, a nie dłubanina. Tu nikogo nie mam, <laughs> bo nie ma kogo wstawić. Na drugą pozycję też nie ma nikogo, kogo wstawić. Na trzecią pozycję możemy wstawić też nikogo. No i na czwartą też nikogo. No i widzicie, i taki buff. Jesteśmy trochę blokowani, więc teraz ja po prostu sobie przejdę po moich postaciach. Zobaczę, kogo dobrego tutaj, kto mi dobry został. O, tu jest jakiś, kurde, Brutusik. Może on też jest git. I kogoś tu wstawię, nie? Jakoś to wyklepiemy. Może Scarlett w takim razie wywalimy. Skoro jest ona, to może Palmer nie musi być. Palmer jest lepszy raczej. Lady Simona tak chcę. O, jest jakaś Alna. Alna zawsze fajnie zadziała. Może dajmy Mulan pod damage. Jeszcze jakiś jeden wariant by się przydał. I tą ostatnią osobą, którą tu wstawimy, dajmy Merlinka. O. I musimy zostawić to w sposób następujący. Ta Mulan na środku. Wolałbym gdzieś tu ją dać. O, zostawmy to w ten sposób. Nie ma sensu to w ogóle żadnego, no ale nie mamy czym, więc musimy to zrobić w ten sposób, tak? No a tu tego Ruka i Adriana. No kurde, powiem wam, że nie ma czym go zastąpić. Skończyły się postacie. No i widzicie, w Awku to jest tak, że walczycie, robicie, a i tak wam braknie postaci. Mógłbym Enzio dać za niego może. Dam tu Enzio, zawsze coś, to coś zmieni może, a tu za niego dam... Jak widzicie, temat nie jest prosty. Może dajmy go, bo on przynajmniej jest trochę zrobiony, może coś będzie robił. I co? I tak naprawdę trzeba zacisnąć zęby, dać zapisz i próbować to teraz jakoś tam ogarnąć, nie? No dobra, teraz przejdziemy sobie tutaj. I co dalej? I teraz klikamy sobie tutaj, tutaj, Adjust Formations, Modify. No i tutaj mamy dwie do ustawienia, tak? Więc klikamy sobie tutaj, wybieramy sobie Team 1, Team 2, Confirm. No, ale co jest ważne, nie musicie się przejmować, bo pamiętajcie, nie tylko wam brakuje postaci. Tutaj walczycie z ludźmi, więc wszyscy ludzie, którzy będą ustawiać te teamy, też będą mieli problem, nie? Więc jakby na swoim poziomie będziecie mogli walczyć, nie? Raz, dwa, trzy teraz, tak? Bo tutaj ustawiamy trzy teamy. Dajemy zapisz, zapisz i zapisz. No i tutaj się ustawia cztery teamy.
Raz, dwa, trzy, cztery. No i save, i save, i save, i save. No i tyle. I czekamy 5 godzin i patrzymy, jak bardzo dostaniemy w pierdziel, nie? No pamiętajcie, że to tylko trochę, nie? Za chwilę będzie kolejny sezon. Może będzie lepsza graficzka. No i tyle. Życie jest ultra ciężkie. Dobra. To co, mam nadzieję, że wyczerpałem temat. Mam nadzieję, że graficzkę będziecie mogli sobie teraz sami znaleźć bezproblemowo. Nie? Polecam w ogóle przeskrolować sobie ich Reddita, może znajdziecie coś fajnego, coś się dowiecie. No i jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Zapraszam na Discorda, jeżeli już istnieje. I miłych prób Treasure Scramble, gry skarbów. Możecie się pochwalić potem w komentarzu, do ilu procent doszliście. No, ja jeszcze mogę pokazać, chwaląc się trochę, że ostatnio udało mi się dojść do 1.1, tak, bo dostaliśmy tutaj ramkę, tak. No, Ciućkowi się udało dojść do 3.6. No jak widzicie, cały czas walczymy. Wszyscy są w ciemnej, że tak powiem, tutaj. No i ciężki event, nie? Dobra, jeszcze raz dzięki, cześć.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.